A wiedziałem, kurwa, że 5-7 to może być dobry call. Poczułem to. Be careful, dem go mogą być.
Lecę na B.
Mid czysto jak na razie.
Oh fuck. A wiedziałem, kurwa, że 5-7 to może być dobry call. Poczułem to. Be careful, dem go mogą być.
Lecę na B.
Mid czysto jak na razie.
Oh fuck.
Rzucę ci smoke, no, granat Andrego. A. Flash.
A, mamy pakę, okej.
Ty, Diego, dostałeś głowę przez ścianę? Znaczy przez smoka? Kto ci jebnął głowę?
Ja pierdolę, tu się skoczy, to gówno nie da, nie? No bo jestem jakiś spierdolony.
Nikt nie patrzy CT.
Dobra, patrzę to na to jak coś.
Okej.
Kurwa!
Kurwa, który to jest zielony? Lux.
Ja się nie dziwiłem się po prostu, jak wybijali przez smoka.
Tak lubią.
Dawaj info jakby Sodiego. Kawa kupaki.
Taki nie wie co to.
Aki? Kawa kup.
Mid smokes. Mid flashes.
Nie, czekaj, plus, minus 300, plus 105.
Minus 105.
Dobra, pojebało mi się, przepraszam. No. Bo cheatów nie mam, to dlatego, wiesz? No.
Sia. Ratuję.
Dobra, jeden leży. Drugi leży. Leży. Myślałem, że ja go zabiłem.
Tak. Oh my god. Ona będzie kurwa upośledzenie.
Bo ja sobie wezmę polędwiczki wieprzowe w sosie.
Radę, mamy przewagę.
Czyż nie, bo ten ryż mnie tu nie przekonuje. Kurwa.
Nieprawda, trzeba używać cheatów, dlatego każdy teraz cheaty. Nie, bo ja wakę już dostałem kiedyś. Może nie przeze mnie, ale dostałem. No ja wiem, zastanowię się nad tym.
Ej, nasz kolega nie ma głowy.
Ej, to bym musiał ten wtedy.
Nie da się go trafić w głowę. W sensie ja z niego strzelam, a tu przylatuje, patrz. Nie przekonuje, kurwa.
Nieprawda, trzeba używać cheatów, dlatego każdy teraz cheaty. Nie, bo ja walkę już dostałem kiedyś. Może nie przeze mnie, ale dostałem. No ja wiem, zastanowię się nad
Ej, nasz kolega nie ma głowy.
Ej, to bym musiał ten wtedy.
Nie da się go trafić w głowę. W sensie ja z niego strzelam, a tu przylatuje, patrz. Head bro. W sensie ja z niego strzelam, a tu przylatuje, patrz. Head bro. To jest, stój tego, zobaczymy u ciebie, jak to działa, stój. A u ciebie też tak działa. A Łokiego nie. Head bro. To jest, stój tego, zobaczymy u ciebie, jak to działa, stój. A u ciebie też tak działa. A Łokiego nie. Chyba zmienili traina w kurwę. Tu już nie ma przejścia.
Ja pierdolę.
A kiedy ty tam coś patrzysz, czy nie?
Czekaj, bo zepsułem coś i coś mi się rozjebało trochę, wiesz?
Masz pakę.
I know. Nie, nie wiedziałem, że mamy B.
Flash?
Jakby, jak.
Coś mnie to kurwa się nie podoba ten Hentai Lover ogólnie. Ma 300 godzin w CS-ie, stary. Inwentory, darmowe skiny. No jeszcze się wyszedł.
Ziomek sobie biegnie i go wyjebało.
<laughs> Pierdoli mnie ta gra, nie? <laughs> Pierdoli mnie ta gra, nie?
Kurwa! Jebany.
Co?
Plecy Diogo.